Cześć kochani. Poczekamy sekundeczkę, żeby wady i zalety live'a. Ciężko się przewija, ciężko się ogląda, więc ja poczekam 3 sekundy, żeby dać szansę i będę mówił, z czym tym razem jesteśmy. Jedziemy sobie na jakieś okołoświąteczne zakupy, ale oczywiście po drodze przez komendę, bo powiatową, bo trzeba wyjaśniać sprawy. Nie możemy odpuszczać i nie będziemy odpuszczać. 3 sekundy wam dam, żeby te osoby, które tam chcą i są zainteresowane, mogły ten, żeby było jasne, wiem jak Facebook działa, moja żona dostaje informację o tym, że ja coś robię z dwudniowym opóźnieniem. Za blisko, za daleko siebie mieszkamy, żeby dostawała na bieżąco. Więc tak. 2 dni temu byłem na komendzie, dwóch komendach, żeby zgłosić sobie to przestępstwo napaści przez panią policjantkę, werbalne, na tle. Jak wiecie, ci co widzieli, odbiłem się od obu komend powiatowych z hasłem segregacja sanitarna. Porobiłem sobie konsultacje odpowiednie, żeby wiedzieć co mówić. Jak wiecie, ja nienawidzę nie wiedzieć co mówić i na czym stoimy. I dostałem adekwatne odpowiedzi po konsultacjach już. Witam, witam. Po konsultacjach dostałem adekwatne odpowiedzi. Podjeżdżamy pod komendę. Ja wam wszystko wyjaśnię. Otóż odpowiedź, jaką dostałem, to jest mało zaskakująco 230. Już sprawdzam, żeby... Jezus Maria, tyle pisałem paragrafów w tej chwili. Tak, to jest to drugie.
Tam miałeś miejsce wolne.
Nie, ale to było policyjne miejsce.
Aha.
231...
To tu miałeś nie tam miałeś niepolicyjne.
Nie, tak, 231 paragraf...
Tam miałeś niepolicyjne.
Dobrze, a stanę tu. 231 paragraf 1 i 191 paragraf 1.
Nie.
Co to są za paragrafy? Jeden to jest nadużycie władzy, niedopełnienie obowiązków służbowych. Drugi to jest próba wymuszenia. Dlaczego te paragrafy? Dlatego, że ja mam prawo, zgodnie z konstytucją, tu są dwa artykuły, o nie wiem, widać, dwa artykuły konstytucji. Jeden mówi, artykuł 32 mówi, że nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny.
Czyli nie można, tak? Nieważne jakie są przepisy, jeżeli ja idę w takiej sprawie jak policja, jak sądy, jak ten, to nie można mi nie wpuścić na komisariat. Chcą, mogą mi dać mandat, mogą próbować, mogą mi zrobić co chcą, ale ja muszę mieć dostęp do tej policji taki sam jak każdy inny obywatel. Tak samo jest z sądami. Artykuł 31 natomiast mówi, że ograniczenia w zakresie korzystania z konstytucyjnych wolności i praw, czyli poprzedniego artykułu, który czytałem, mogą być tylko w ustawie. Nie ma w ustawie nic na temat tego, że mamy nosić maseczki. Nie ma w ustawie nic, że osoba bez maseczki, że tylko w maseczce wolno wchodzić na komisariat. To znaczy, że sprawa jest bardzo prosta. Nastąpiło niedopełnienie obowiązków służbowych i drugi paragraf to jest to nadużycie, czyli zastraszenie, to znaczy próba osiągnięcia konkretnego celu. Oni mi uniemożliwią moje konstytucyjne prawa, chyba że ja się ugnę i założę maseczkę, co jak wiecie, że w takim wypadku się nie wydarzy. Ja założę maseczkę, czasem tą moją maskę gazową, tylko wtedy, jeżeli idę w czyjejś sprawie. Na przykład jeżeli idę jako świadek do sądu dla kogoś i to jest dla tej osoby ważne, to ja wtedy nie jestem ważny i ja pójdę. Bo to pamiętajcie, dla kogoś to jest co innego. Dla siebie natomiast nie ma mowy. Więc idę jeszcze raz. Idę z pismem o artykuł 257 kodeksu karnego. O, tutaj mam przygotowane papiery w sprawie pani policjantki, która raczyła mi mówić, że mam jakieś niedobory w płatach i tak dalej. Pewnie ma rację, ale dalej jest to mowa nienawiści. I idę w sprawie policjantów, którzy mnie nie wpuścili na komisariat. I to będzie drugi temat. I mam trzeci pakiecik przygotowany w sprawie tego, że jeżeli mnie tym razem również nie wpuszczą, to ja od razu wypełniam kolejnego policjanta, jeżeli to będzie inny policjant i mamy kolejne zgłoszenie, po to choćby, nawet jeżeli się nic nie uda osiągnąć. Bo kochani, też zdawajmy sobie sprawę, takie zgłoszenie trafia do prokuratury. Prokuratura bardzo często to uwala, nam wtedy przysługuje sprawa do sądu. Jak sąd nie uwali, to możemy, to wróci do prokuratury. Jak prokuratura znowu uwali, to my możemy skarżyć ze stopy prywatnej, jakby jako prokurator w sprawie karnej. Ale to jest taka droga. Na ogół prokuratura uwala, co gorsza bardzo często sądy uwalają. Więc zobaczymy. Ja znalazłem jeszcze jeden taki bardzo fajny, to pewnie będzie do góry nogami, ale wam przeczytam. Mam tu link ze strony i tak dalej. Prokuratura Okręgowa w Ostrołęce, jak złożyć zawiadomienie o przestępstwie. Otóż zawiadomienie o przestępstwie ma obowiązek przyjąć każdy funkcjonariusz policji w każdym komisariacie, na każdej komendzie, sporządzając w związku z tym protokół przyjęcia ustnego zawiadomienia o przestępstwie. W związku z czym prokuratura, czyli ich zwierzchnik policji, też mówi, że ja muszę być przyjęty. Ja się na to powołuję i idę w takim razie. Idziesz też? Tak czy nie?
A mam iść, no chciałeś, żebym szła.
Jak chcesz? Chcesz czy nie chcesz?
Siedzisz?
Nie, to siedzę, to nie będę wychodzić.
To siedź. Wyłączyć ci?
Nie, bo zamarznę.
To wyłącz za chwilę, proszę cię. Dobrze? Wyłącz za chwilę. Ja w takim razie idę na spacerek do komendy. Mam tutaj, dosłownie podjechałem pod, więc są trzy kroki. I zobaczymy, co będzie. Ja nie wróżę niczego dobrego, w sensie ja myślę, że ja złożę te wszystkie pisma w okienku. Natomiast dlaczego to robię? Znowu, bo warto wiedzieć po co. To jest tak, że oczywiście to działanie będzie trochę bezsensowne. Może się okazać, że ta droga prawna jest jakaś dramatycznie długa. To są kilometry, kilometry różnych przewodów procesowych, które muszą zajść. To jest po prostu miesiące i tak dalej. Natomiast to zostawia ślad papierowy. My mamy dowody na to, że to się wydarzyło, że zostało zgłoszone, że prokuratura odrzuciła. Ja uważam, że istnieje w tej chwili w Polsce zorganizowana grupa przestępcza i ona się składa z policjantów, prokuratorów, ludzi w rządzie i oni się nawzajem wspierają. W związku z czym to jest dowód na to, że jeżeli ja zgłaszam bardzo jawne przestępstwo ze strony policjanta, a prokuratura uwala, no to już wiemy, który prokurator jest przestępcą. W związku z tym... O, inny pan jest, super. Dzień dobry panu. Tak, żeby nie było, tym razem już jesteśmy bez maski. Wczoraj jeszcze wszyscy, przedwczoraj byli wszyscy w maskach, bo rzekomo trzeba na komisariacie. Proszę pana, ja mam do zgłoszenia co najmniej dwa przestępstwa. I pytanie jest, czy ktoś mnie przyjmie w środku, czy nie. Ostatnio mnie nie przyjęliście.
Co pan ma do zgłoszenia?
Proszę pana, mam do zgłoszenia przestępstwo mowy nienawiści, 257 KPK, w związku z pomówieniami w internecie dotyczącymi mojej budowy genetycznej i tak dalej. Mam również zgłoszenie inne, które już zależy od tego trochę, jak dzisiaj zostanę potraktowany, ponieważ na policjantów, którzy mnie obsługiwali tutaj na tym komisariacie 2 dni temu. Zostało mi uniemożliwione zgłoszenie w komisariacie, ponieważ nie przestrzegam, mogę wejść tylko pod warunkiem reżimu sanitarnego.
Tak, proszę pana, się zachowujemy. Tak wchodzimy, proszę pana.
Proszę pana, znaczy...
Do budynku, do instytucji, do pomieszczeń zamkniętych wchodzimy, proszę pana,
Proszę pana, tu jest napisane. Z prokuratury. Z prokuratury jest napisane. Ja sobie nie wymyśliłem.
To jest
Sugerowałbym znaleźć kogoś, kto może. Ostatnio dostałem odbity. Jeżeli tak, jeżeli pan będzie obstawał przy takiej wersji, że jest segregacja sanitarna, to ja mam zgłoszenie w tej sprawie i w takim razie będę chciał pana dane, ponieważ pana też będę chciał zgłosić w tej sytuacji do prokuratury.
Dobrze. Chce pan dostać moje dane za chwilę.
Dobra.
Wejdzie do pana człowiek, który będzie z panem rozmawiał na temat przestępstwa, które pan chce zgłosić. Dobrze?
Super. Dobra, dziękuję bardzo. Czekamy w takim razie, spokojnie. Pamiętajcie, jakby nie możemy się bać, tak? Znaczy próbujemy wspierać policję. Tą policję, która zachowuje się godnie, wspieramy całym sercem. Ja dotychczas wspierałem lokalną policję, ponieważ lokalna policja dotychczas, jak przyjeżdżała w twardym lockdownie, to mówiła: nie ma podstawy do legitymowania, nie ma podstawy do interwencji, my wiemy, jakie jest prawo. I ja to szanowałem. Uważałem, że zachowują się adekwatnie. W tej chwili to, co się dzieje, to jest skandal.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, aspirant Szymański.
Dzień dobry panu. Proszę pana, mam dwa albo trzy przestępstwa, czy jedno albo trzy przestępstwa do zgłoszenia, w zależności od sytuacji.
To jest do prokuratury, a do policji?
Do prokuratury, to wszystko jest przez policję, do prokuratury. No, zgłaszamy przestępstwa na lokalnym komisariacie.
Proszę pana, ono jest zaadresowane do prokuratury.
Proszę pana, no chciałbym złożyć w komisariacie, wolno mi, prawda? Tu jest tak napisane. Ja chciałbym wejść i być i świadczyć, to są moje dokumenty na razie.
Ja rozumiem.
Ja chciałbym wejść do komisariatu i złożyć zeznania.
Mhm. Proszę pana, jak pan założy maskę, pana wpuścimy.
Nie mogę założyć maski, proszę pana, dlatego że tu jest napisane, proszę pana, że każdy funkcjonariusz policji w każdym komisariacie, w każdej komendzie ma obowiązek złożyć.
Jeżeli nie, to przykro mi bardzo, to przyjmiemy pana do komendy.
Nie jest napisane, że tylko poza...
No i tak, ja pana przyjmiemy, jeżeli pan założy maskę.
Nie jest napisane, o, już było, ciach. Nie ma żadnych masek, proszę pana, nie macie obowiązku, bo nie nosicie tych masek, co widać gołym okiem. Stosuje pan reżim sanitarny, który jest nielegalny.
Proszę pana, ja pana pouczam.
Czyli nie przyjmie pan bez reżimu sanitarnego.
Tak, jeżeli pan weźmie, przyjmiemy od pana pismo jak najbardziej.
Dobrze. To ja będę chciał w takim razie dane tego pana, bo czy pan woli mi powie, może pan na przykład, świetnie. Pan mówi, że ja nie mogę wejść, pan wyszedł do mnie, ja bym chciał pana dane.
Proszę pana, ja już pana pouczyłem, także wie pan, co ma dalej robić.
Ja bym chciał pana dane w takiej sytuacji.
Dziękuję bardzo. Proszę pana, od razu nie uciekam, się przedstawiłem.
Poważnie ucieka pan? Znaczy wyszedł pan do mnie, to powtórzy pan jeszcze raz, bo ja nie usłyszałem.
Przedstawiłem, proszę pana. To trzeba było słuchać, proszę pana. Miał pan czas, mógł pan słuchać.
O, i to widzimy, jak działa policja. No to będzie pan w takim razie, bo ja nie będę grzebał tam.
Słucham, co pan chce ode mnie?
Proszę pana, imię i nazwisko, ponieważ uniemożliwia pan mi wejście na komisariat w celu zgłoszenia przestępstwa w wersji ustnej, a mam do tego prawo jako obywatel, tak? Niezależnie od...
Chce pan moje imię, nazwisko, proszę pana?
Tak, proszę pana. Tutaj mamy papierki. O, ja sobie postawię, żebyście coś tam widzieli. Bo ja mam w takim razie trzy zgłoszenia, a nie jedno. Ja miałem nadzieję, że moja lokalna komenda zachowa się jak ludzie, ale...
Chce pan moje dane?
Tak, proszę pana.
Robert Głowacki, dyżurny.
Robert Głowacki.
Aspirant sztabowy Robert Głowacki.
Sztabowy Robert Głowacki. I w takim razie to jest jedno. Chciałbym złożyć i dostać potwierdzenie, że złożyłem. Jeśli mogę. Którędy tu panu się podaje. To jest jedno.
To jest kopia i oryginał?
Kopia i oryginał. To jest drugie. Może od razu panu dam wszystkie, żeby pan tak nie biegał bez sensu. To jest drugie w sprawie policjantów, którzy nie wpuścili mnie wczoraj. A to jest trzecie w sprawie mowy nienawiści razem z tym. I każde potwierdzenie byłbym chętny dotrzymać.
Okej, zaraz panu dam.
Więc jak rozumiecie, pan, który ma odpowiednią rangę i wie, że tam są konsekwencje prawne, się wymigał od podawania swojego nazwiska, wrobił kolegę, bo on nie musi jeszcze raz podawać. On tam się wylegit powiedział, więc pewnie gdzieś tam to w tym filmie jest. Nie będziemy teraz natomiast przewijać filmu tylko po to, żeby szukać. Bardzo często mnie spotyka sytuacja, w której policjanci bardziej świadomi próbują wrobić policjantów niższych rangą w to, żeby to oni ponieśli konsekwencje. To jest bardzo typowe, to się dzieje na ulicy nieustająco. Jest to bardzo klasyczny przykład na PRL i pozostałości PRL-u. Starsi wrabiają młodszych rangą, bo a nuż się da znaleźć kogoś, kto będzie w tej, że tak powiem, papierologii siedział i przed sądem musiał zeznawać, prawda? Zaraz dostanę ja moje kopie, mam nadzieję, z podpisami właśnie, że przyjęto. Widzicie, bardzo niedługie są te.
Trzy podpisane, pokwitowane.
Dziękuję panu bardzo.
Proszę bardzo.
Super. Chciałbym powiedzieć, że było mi miło, ale było mi bardzo niemiło. Dotychczas miałem dobre doświadczenia, a teraz już dwa razy pod rząd jestem dowód popełnienia przestępstw przez lokalną policję. Dlatego też nie możemy niestety z szacunkiem się odnosić i nie ma tak, że następny policjant mi powie, że pod mundurem jest człowiek, bo nie ma człowieka pod mundurem. Nie okłamujmy się, zdarza się i pamiętajcie, może się zdarzyć, że pod mundurem jest człowiek. Więc zawsze, zawsze dajcie szansę. Natomiast 9 na 10 oni po prostu są tchórzami, zwykłymi tchórzami, którzy po prostu po najniższej linii oporu Będą wykonywać rozkazy. I kłopot polega na tym, że nigdy nie wiemy, gdzie jest ta granica i w którym momencie jaki rozkaz. W związku z czym ja mam zgłoszonego tego policjanta, który uniemożliwił mi wejście z powodu segregacji sanitarnej, poprzednią dwójkę policjantów i mówię, to jest tylko tak, że mamy paper trail tak zwany, tak, czyli papierowy ślad na to, że takie rzeczy się dzieją. I mam jeszcze zgłoszoną tą panią policjant, która raczyła mnie pomówić, że mam ten, no mówię, uszkodzenie różne. Tak to wygląda z mojej strony. Należy walczyć, należy nie odpuszczać. Zbierajcie te dokumenty, a nuż w którymś momencie da się zrobić odpowiedni, a jakaś lustracja będzie, albo ktoś będzie rozliczał ich. Pamiętajcie, to musi trafić do prokuratury, prokuratura musi to odbić i mamy nazwisko prokuratora. Jak to odbije potem sędzia? Super, mamy nazwisko sędziego, który powiedział, że to nie jest przestępstwo, że konstytucja jest nieważna i to wszystko się będzie liczyło. Walczymy, moi drodzy, nie walczymy poświęcając wszystko. Przy okazji, jadąc do sklepu, robiąc codzienne rzeczy, nie odpuszczajcie, bo tylko wtedy mamy szansę. Zobaczcie, połowa Polaków jest niezaszczepiona, ponad połowa Polaków chodzi z tymi maskami, już nie powiem, że pod brodą, ale niemalże na dupie. Wystarczyłoby, żebyśmy zachowali się godnie i wyciągnęli konsekwencje z tego wszystkiego. Gdyby każdy z tych Polaków te, co, 15 milionów dorosłych ludzi dostało po mandacie? Sądy by się obsrały. Normalnie nie byłoby szansy na to, żeby oni nas ukarali. Nikogo by nie mogli ukarać, a tak każdy z nas próbuje się przemknąć tym wzrokiem wbitym w ziemię i udając, że wszystko jest okej, na te pół sekundy zasłaniając ten nos. I co? I jak to wygląda? Myślcie, ludzie, jeżeli nie staniemy się społeczeństwem obywatelskim, jeżeli nie zaczniemy mieć poczucie, że to my mamy wpływ na to, co się dzieje, to jest nasz kraj. Nikt nam go jeszcze nie zabrał. On naprawdę ciągle jest w naszych rękach, tylko my musimy go odzyskać. Pozdrawiam was serdecznie i czas dla rodziny teraz. Parę godzin spędziłem pisząc dokumenty, żeby przez 15 sekund się ich pozbyć. Kocham was strasznie. Działajcie. Działajcie, działajcie. My walczymy razem. Buziaki mocne.